Najbardziej to mnie wkurzają te święta. Nienawidzę świąt. I nikt mi nie wierzy, że jestem prawdziwym Mikołajem. Jak tylko przecisnę się przez komin, mnie wyganiają z domu, z miotłą mnie psami szczują, bo myślą, że złodziej. Nienawidzę świąt. Święta to najbardziej ohydna sprawa na całym świecie.
<laughs> Nie śmiej się, nie możesz się śmiać. Jeszcze raz, musisz poważnie mówić.
No dobra, tylko że to się z tego coś wytnie, nie? Więc się mogę zaśmiać.
No, no, no.
Nienawidzę świąt.
I też powiedz o swoim reniferze, którego nienawidzisz.
I nienawidzę swojego renifera. <laughs>
A nie możesz.
Shimon fucker.
Tell me, tell me two sentences about your dream tonight.
My dream.
The dream you had tonight.
My dream is to fly.
Oh, I had this. I had a dream that uh, I stopped going to shitty bars and dancing with girls all night and drinking, and I was so happy. And my me and my kidney, kidney and my liver, we all had a party together, and we were all talking and happy.
Do you want to help your, you want to help your kidney?
We had like a festival. No, no, no. This no. Liver as well is very sad.
A ty, Filip, o czym dzisiaj śniłeś?
A dzisiaj śniłem o tym, że ktoś mi wysyła S M S-a i mówi, że kręcimy. <laughs> Nie miałem żadnych snów. Się położyłem spać, tak się obudziłem.
A, a jaki wcześniejszy sen pamiętasz z innego dnia?
A, wcześniejszy sen był bardzo ładny, bardzo ładny. Było wszystko, tylko nie było wody. Były, były lustra, były lustra na suficie, na podłodze, były baseny, jacuzzi, tylko nie było wody. Brakowało wody.
Jacuzzi.
<laughs> Jacuzzi bez wody.
A, ale i tak było fajnie.
Ale i tak było fajnie, i tak było fajnie.
No dobrze.
Pasztek joint.
Nadia, tell me two sentences about your dream tonight.
Pasztek joint.
What kind of dream did you have tonight?
I didn't have any dream.
You can clean them as much as you want, but they're gonna be dirty still.
What is the last dream you remember?
I don't, I don't remember.
You can keep trying to clean them forever, but they're so dirty it's never
Don't remember.
Sorry.
gonna happen. So much caffeine.
I, I, I asked this guy in Spanish about...
Yeah, yeah, yeah. Please.
Señor, señor,
Hola.
Señor.
señor, anoche, anoche hiciste un sueño?
Señor, señor.
¿Sí?
¿Qué sueño teni- tenía, señor?
¿Anoche?
Sí.
Sí.
¿Por qué?
Porque eh, hacemos una película sobre sueños.
Porque quiero...
Ah, sobre sueños.
Sobre todo.
<laughs> Sobre sueños, no, no, no me acuerdo. ¿Por qué me soñé?
¿No?
¿No?
¿Nada mal?
No, no, nada,
¿Nada bien?
Mujeres, mujeres, fiestas,
nada bien, nada. No, no, nada.
A último, último sueño que...
la selva.
Último sueño.
Sí.
Casi no, no, <laughs> no, o sea, duermo tan que no me acuerdo del sueño.
No hay sueños. Ah, porque el señor tiene la como eh, dream catcher. ¿Cómo se dice eso?
Ah.
Eh, hay una cosa que se, que se usa
Hola.
Ya.
para quebrar los sueños.
Ah, para allá, ya, ya.
Hola.
No recuerdo cómo, cómo, cómo significa eso.
Hola, gracias.
<laughs>
¿Qué va? Sí, sí.
<laughs>
Hola. ¿Que te sientes bien?
Hola.
¿Eh? Sí. Hola, ay. Ay, no, no.
No?
No.
No kurwa wszedłem, człowieku, jak w dziewicę. Peron!
Ja też się przyjadę.
Nie udało ci się.
No, panowie, już wszystko wiadomo.
Czemu to ci powiedział?
Ja tam nie jestem zorientowany w topografii. E, ja natomiast jestem od początku zajazdem rowerami.
Ja myślę, że to zajebisty pomysł. Ja myślę, że to zajebisty pomysł, bo nie, przy, nie, przynajmniej jakiś jak się przyjebie, to ja się wkurwię. Mnie nie mogą się przyjebać, kurwa, o rikszy, kurwa, w ten, bo to jest specjalnie dla rowerów, to jest
No to jedziemy, Stoimy, tak,
To jest dla rowerów pociąg?
Tak, to jest specjalnie dla rowerów.
Daj się ognia.
Przedziału.
Aha, no i będzie miejsce, no to jedziemy tam.
Musi być miejsce.
Tylko trzeba sprzedać te bilety i kupić nowe.
Chcesz kupić bilet?
You take, you take this bike.
Yeah, I gonna take this bike. It's okay. Yeah.
Dobra, ja idę sprzedać bilety.